Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No, jesteśmy na Live Arenie, ale to nie ona będzie tutaj tematem tego filmu. W każdym bądź razie dopiero co zaczął się sezon arenowy, gdzie mamy do zgarnięcia no, sporo całkiem cennych nagród i postaram się tutaj lepiej trochę pograć niż w zeszłym sezonie, gdzie właśnie do tych ostatnich nie udało mi się dojść, choć w sumie niedużo zabrakło, no ale wymaga to jednak większej regularności niż ta moja aktywność w tym poprzednim sezonie. Zobaczymy, jak będzie w tym. Nie nastawiam się jakoś specjalnie. W każdym bądź razie, gdybyście tutaj chcieli znowu jakieś raporty z Live Areny, to dajcie znać, no bo trochę będę chciał pograć. Ale właśnie przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę, natomiast przed pójściem na arenę należy się jakoś doposażyć. Nie udało się co prawda tutaj no, zdobyć nowych wartościowych czempionów podczas tych ostatnich summoningów tutaj prezentowanych wam w zasadzie w filmie z ostatniego weekendu. Było tam dosyć kiepsko, ale pozytywna była wasza reakcja, dużo słów otuchy, dużo właśnie komentarzy z życzeniami, żeby w przyszłym roku było lepiej. Generalnie bardzo dziękuję, naprawdę miło mi było. W każdym bądź razie, jeśli nie udało się zdobyć czempionów, no to może uda się zdobyć jakieś relikty, więc dzisiaj to będzie tutaj tematem filmu. Dawno nie kraftowałem tych reliktów. Ostatnie, o proszę bardzo, jest Ireti Coronet z tych rarowatych, fajny przedmiot. Dawno nie było craftingu tych reliktów. No, wykraftujemy wszystko, co mam. Będzie szansa, no ponownie szansa na dwa mityczne tutaj takie kraftowania, ale czy coś z tego wypadnie, no to, no to tu też jestem statystycznie znacznie do tyłu, to znaczy mimo już licznych prób, nawet z tych mitycznych tutaj fragmentów, może nie tych z Green Forest, ale wcześniejszych, nie udało mi się zdobyć jak na razie na moim koncie żadnego mitycznego tutaj reliktu. Czy to się dzisiaj zmieni, to się za niedługo przekonamy, ale oczywiście zaczniemy od tych rzadkich tutaj no, tworzywa, żeby coś zdobyć. Tutaj jest piętnaście, w zasadzie dwadzieścia procent, że coś lepszego niż rzadki relikt z tego wypadnie. Przebiegniemy przez to wszystko i zobaczymy, co tu się uda z tego wykraftować. No i tak, może, może w końcu przełamię tą złą pasę w reliktach i coś wpadnie. O, słuchajcie, no i, i już coś wpadło, tak? No, to było ciągle z rzadkich elementów. Zaraz zobaczę, jakie jest prawdopodobieństwo. Chyba zero i pół procent, bo nawet na to nie zwróciłem uwagi. Mamy z klanowej grupy. To dla mnie chyba jest w ogóle jakiś nowy relikt, więc taka lampa, crit damage, atak i H P. Tutaj nasz damage jest zwiększony o dwadzieścia procent na podstawie turn metera naszego celu. No, w przypadku bossów nie może przekroczyć więcej niż dziesięć procent. No, nowy dla mnie relikt, jeszcze takiego nie miałem. Muszę się zastanowić, komu mógłby się on przydać. Jeżeli macie z nim jakieś doświadczenia, to też dajcie znać w komentarzu. Jest pierwszy sukces. I skoro odkraftowaliśmy go z rzadkich tutaj właśnie tych no, elementów, no to tylko pół procent na to było, więc przydarzyło się. Ja wszystkie na razie zatrzymuję te relikty, najwyżej część z nich posłuży ono do upgrade'owania kolejnych. Tu mamy z Faction Wars, tu się mi uzbierało już na mityczną próbę, no ale zobaczymy. No i pierwszy raz będziemy też craftować relikty z Green Forest. Ta pierwsza rotacja się co prawda jeszcze nie skończyła, no ale ja już skończyłem w zasadzie harda. Teraz troszkę sobie tam robię. O, kolejny świetny relikt. Tych reliktów mi bardzo brakuje. Długo ich nie miałem, ale już jednego czy dwa kruki mam, więc teraz dojdzie trzeci, bardzo fajnie. I tutaj chcę ich jak najwięcej oglądać, właśnie tych kruków. W każdym bądź razie no nie spodziewam się już tu jakoś dużo generalnie materiałów z Green Forest, więc tak jak wspominałem, arena się zaczyna, może coś uda się tu jeszcze zdobyć. Dobra, tu mam jeszcze coś z Discovery. Skończyło się no samo Discovery i jeszcze zaczynamy teraz rzadkie z Green Forest.
I jest pierwszy nowy relikt. Fajnie, właśnie z tej grupy mamy kompas. I cóż on robi? Resistance H P i Speed dopiero na ostatnim miejscu. Jeżeli ten, kto go posiada, jest pod wpływem właśnie debuffu z Crowd Control, to turn meter, efekty turn metera, można by rzec, są zwiększone o dodatkowe dwadzieścia procent. No, znowu do przemyślenia, zupełnie nowy relikt. Ja tu się jeszcze tak do końca nie zapoznawałem z reliktami z tej grupy. Zobaczymy, czy tutaj jeszcze jakieś powpadają. No na pewno chyba te mityczne tutaj są niezłe, ale czy mi będzie dany mityczny, to się okaże jeszcze za moment. Teraz zaczynamy tu epickie wykorzystywać. No i tutaj tu mamy cztery i pół procent na coś fajnego, można by rzec. Więc, ale na razie rarki z tego wypadają. No, ciągle rarki. Tu ta chimera nas nie rozpieszcza. No jest Aspect of Sirot. No oczywiście wolałbym różdżkę. Te czachy walają się u mnie niewykorzystywane dosyć, ale nie jest to taki zły relikt. Dobra, i z klanowych zobaczmy, czy coś fajnego wypadnie. Tutaj mamy jeszcze... Hmm, czy ja mam ten relikt? Chyba mam, ale go do tej pory nie wykorzystywałem. Resistance H P, Defense. Zwiększa resistance za każde utracone pięć procent H P. Może komuś by się przydało. Szukamy dalej. No i to, tego to w ogóle nie korzystam z tego reliktu. Z Life Areny epickie, zobaczmy, kto tutaj wypadnie, co tutaj wypadnie. No tylko rarka. I z Faction Wars mamy cztery próby. No cztery i pół procent na coś fajnego. Okej, no może być ten Golden Elixir, chociaż też na składzie mam ich parę, ale ja tam w pierwszej <laughs> znowu Golden Elixir, w pierwszej kolejności wyposażam czempionów arenowych, nie do końca przykładając się do tych, którzy gdzieś tam na P V E walczą. No dajcie jakieś coś jeszcze, jakąś legendę. Nie. No i właśnie z Green Forest zobaczmy, co wypadnie może z tej grupy, żeby chociaż coś. Niestety książka. No to przynajmniej wiemy, że, że będzie powtarzalny, więc jeszcze trochę się nazbiera.
tutaj tych właśnie elementów. Możemy jeszcze tak wymieszać. Może chociaż z tego. Jest różdżka. Jest różdżka. No, różdżek też już dużo trafiłem, ale różdżki są wykorzystywane niemalże w stu procentach, więc kolejna się przyda. No i zaczynamy z, re-, z legendarnych tworzyć teraz relikty. Pół procent na mityka. Przy dzikim farcie mogłoby nawet coś z tego wpaść. O, i dla mnie to jest też nowy relikt, powiem wam. Do tej pory mi się nie przydarzył, więc y, mamy atak i damage i speed. I teraz tak, następny atak po zabiciu tutaj jakiegoś wroga zadaje dwadzieścia procent więcej damage'u. No, też dajcie znać, gdzie używacie akurat takiego reliktu. Kto na nim by tutaj szczególnie skorzystał. Jedziemy teraz z klanowych materiałów. A tu znowu Golden Elixir. Life Arena. Zobaczmy. No, to nie jestem pewien, czy ktokolwiek z tego reliktu korzysta tutaj. No, taki bardzo, bardzo niszowy generalnie. Dobra, z Faction Wars możemy tutaj spróbować coś stworzyć. Niestety. Tu możemy te dwa wymieszać jeszcze z Faction Wars i z klanowych. Zobaczmy. No, znowu czacha. No i mamy z Green Forest, ale tu tylko jedna próba, bo nawet nie będę miał z, z czym tego wymieszać. No i zobaczmy, może tu? No niestety, ten już był. No i słuchajcie, główne danie tutaj dzisiejszego filmu, czy w końcu uda się coś dwadzieścia procent, ale no statystycznie rzecz ujmując, ja już przynajmniej ze dwa lub trzy, no może trzy przesadziłem, ale dwa na pewno powinienem mieć te mityczne relikty, a i ciągle ich nie mam. Zobaczmy. No niestety, pierwsza próba nieudana, ten już mam, nikt z niego nie korzysta. I z Green Forest jeszcze jedna próba. Czy będzie jakieś wzmocnienie?
No, jest nowy relikt, ale nie jest on ciągle mityczny. Mamy tutaj taką różdżkę. Ilekroć tutaj ten, kto posiada relikt, umieszcza poison lub bombę, ma dziesięć procent na umieszczenie też kolejnej na dwie tury. Oho. Tylko się liczy jako tutaj z aktywnego skilla, czyli na przykład Kalvalax nie umieści ośmiu poisonów. No na pewno ktoś mógłby to wykorzystać, ale czy na arenę mi się to akurat przyda? Także do zastanowienia. Ciągle bez mitycznego relikta, ale jakieś tam legendy wpadły do zastanowienia, czy coś z tego uda mi się wykorzystać. Wyczyściłem materiały, słuchajcie, u mnie takie kraftowanie i zobaczymy właśnie, czy czempioni arenowi skorzystają z któregoś z tych wykraftowanych reliktów. Także ode mnie to tyle na tą chwilę. Trzymajcie się. Cześć.